Jesteśmy dzisiaj w Narodowym Instytucie Dziedzictwa i Kultury Wsi.
Zgadza się.
A naszym gościem jest pani?
Magdalena Trzaska.
Pani Magdaleno, dziś zbliża się 8 marca, Święto Kobiet. Instytut, który się mieści w znanym dla warszawiaków budynku Biblioteki Rolniczej, zorganizował Dzień Kobiet na Ludowo. Co na tym dniu się dzieje, co można zobaczyć, z jakich warsztatów skorzystać?
No, na początku muszę zaznaczyć, że jest to nie pierwszy Dzień Kobiet na Ludowo, który organizuje Instytut. To już po raz kolejny, właściwie od początku, od kiedy Instytut istnieje, czyli od kiedy został przekształcony właśnie z Centralnej Biblioteki Rolniczej, jak pan zaznaczył. Od samego początku ten Dzień Kobiet na Ludowo tutaj świętujemy. Główną ideą tego święta jest to, żeby jakby zaznaczyć rolę kół gospodyń wiejskich na wsiach, tą rolę, jaką one mają w aktywizacji mieszkańców, w przekazywaniu tradycji. No i chcieliśmy zaprosić te koła tutaj, żeby się pokazały w Warszawie, w stolicy, bo dla wielu mieszkańców stolicy są to rzeczy, o których niewiele wiedzą.
I nie dosyć, że niewiele wiedzą, to jak się dowiedzą, tak jak ja, to są pełni zazdrości, bo tutaj u nas się nic nie dzieje, natomiast jak słyszę od pań, to życie, aktywizacja społeczna, życie tętni na polskiej wsi.
To prawda. To prawda, przełamujemy stereotypy. Tak jak pan mówi, ludzie z miasta są często przekonani, że na wsiach się nic nie dzieje, że dużo więcej dzieje się w miastach. Tym bardziej, gdy właśnie porozmawiamy z tymi paniami, okazuje się, że kwitnie życie i sąsiedzkie, i towarzyskie, i kulturalne, i społeczne. No, na naszych osiedlach jakoś tego nie spotykamy jak dotąd, więc myślę, że warto brać przykład właśnie z pań z kół gospodyń
Trzeba tworzyć koła gospodyń wiejskich w miastach.
osiedlowych.
Widzę też, że taki był stereotyp, że koła gospodyń wiejskich to emerytki, natomiast tutaj widzę, że bardzo wiele młodych osób, młodych pań jest zaangażowanych w działalność właśnie tych kół gospodyń wiejskich.
Tak, to kolejny stereotyp, który można przełamać. Zarówno wśród pań z kół gospodyń wiejskich, jak i wśród twórców ludowych już obserwujemy, że jest coraz więcej młodych osób. To już nie są starsze panie na emeryturze w chustach. W chustach może są, ale niekoniecznie starsze. I coraz więcej młodzieży się garnie do tego typu działalności. No także tylko wspierać tę aktywność.
Czy koła gospodyń wiejskich to tylko impreza dla pań, czy też wbrew nazwie te koła gospodyń wiejskich integrują panów i panie?
Myślę, że integrują panów i panie, są koła, które nawet w nazwie mają, że są kołami zarówno gospodyń, jak i gospodarzy wiejskich. Prawie każde koło jest związane w jakiś sposób na przykład z Ochotniczą Strażą Pożarną. Panie działają w kole, panowie w straży.
No i właściwie prawie w każdym kole, jak do nas przyjeżdżają, zawsze jest jakiś pan do pomocy, który tam działa aktywnie z nimi. Poza tym, jak mówiłam, koła mają taką rolę, że aktywizują generalnie mieszkańców, bo wiele inicjatyw to są właśnie ich inicjatywy. No i panowie też w tym biorą udział.
Jak wiele jest kół gospodyń wiejskich w Polsce? Jak wiele osób jest zaangażowanych? Czy coś wiemy na ten temat?
Wiem, że na liście takich zarejestrowanych kół jest ponad 8 tysięcy. Myślę, że może być ich sporo więcej, natomiast nie sposób powiedzieć, ile osób tak naprawdę w tych kołach działa, bo koła mają różną liczebność, od kilkunastu osób do kilkudziesięciu albo nawet kilkuset.
Czy koła gospodyń wiejskich mogą liczyć na jakieś wsparcie ze środków publicznych?
Mogą w agencji, teraz żebym w ARiMR-ze, w Agencji Rolnictwa i Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, tak?
Restrukturyzacji i modernizacji rolnictwa?
Ale to już odsyłam do agencji, bo to już niestety w tej kwestii ja się tak bardzo nie orientuję, ale tak wiem, że jeśli są zarejestrowane, to tam mogą liczyć na wsparcie.
A pytanie o Narodowy Instytut Dziedzictwa i Kultury Wsi. Czym się zajmuje i od kiedy działa ta instytucja?
Instytut działa od 2019 roku. Tak trafiliśmy nieszczęśliwie, że same nasze początki to była pandemia, więc trudno było jakby ruszyć z kopyta. Dużo było inicjatyw takich bardziej online, konkursy na przykład fotograficzne różne. No teraz odkąd można, robimy coraz więcej. Robimy także tutaj, chcemy właśnie przedstawiać tę kulturę wiejską w miastach, czyli właściwie w stolicy, w centrum stolicy, na Trakcie Królewskim. No i tak jak w tym roku, już od tego miesiąca począwszy, co miesiąc będą się tutaj odbywać wydarzenia. Będziemy promować różną kulturę, na przykład kujawsko-pomorską, lubelską czy podlaską. Zakończymy 11 listopada Dniami Niepodległości, także zapraszamy tutaj wszystkich mieszkańców.
I wszystkie strony, wszystkie informacje można znaleźć na stronie internetowej.
Można znaleźć już w tej chwili rozpiskę wszystkich wydarzeń, a oczywiście o każdym po kolei będziemy informować, jak będzie bliżej już tego konkretnego wydarzenia.
Bardzo dziękuję.